Siemanko, jesteśmy. To jest nasz pierwszy odcinek Minecraftowej codzienności. Jak już niestety już wcześniej próbowałam nagrywać, ale mi się zaraz przy... cały czas mi się przestawa... cały czas przestawało mi się nagrywać, dlatego teraz już ustawiłem, żebym patrz widział. Nie wiem czego, ale mam straszne lagi. A więc do, na tamtym dobudowaliśmy trzy poziomy do góry tam. I mnie strasznie laguje wejście. I pokazałem, i nic więcej nie robiłem. Nie robiłem, jak wiecie, no, na, na tym odcinku, no po film, no. Po, te, po naz... Nie! Au. Po nazwie odcinka, no, po nazwie odcinka, że dzisiaj robimy stadninę dla koni i kończymy i kończymy, ała! I kończymy naszą latarnię. Bo chciałam, chciałam skończyć latarnię w tym odcinku, jak się wydało. Wydało. I nas, wie, jak wiecie, jak ustawić licznik śmierci na single player, nie na multiplayer, to y, byście pewnie dali, bo chcę tak sobie właśnie ustawić, tylko nie wiem, bo wszystkie co oglądałam jakieś filmiki, to mi nie działało, więc byście mogli, to podajcie. Co robię? Nie wiem. Albo najlepiej filmik jakiś bardzo, albo napiszcie dobrą instrukcję. Dobra. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. I dla wiesz, jak wiecie, dlaczego ten domek do rozmnażania N P C-ów nie chce mi jakoś działać? Nie wiem czemu. A jakbyście też mogli dać jakieś instrukcje albo pomoce, albo filmik, bardzo chętnie bym się ucieszył. Ucieszył. No matka, szybko zawrócę. Ty, to zrobić po środku takie wyjście. Nie, nie zrobię nic po środku. Ale dobrze, dobrze, dobrze. A więc ludziska, no, dawajcie jakieś fajne komentarze. Daw-, dawajcie te, te, tego, bo ja nie wiem. Mody.
Czekam nadal na mody, albo czekam na jeden osiem jak wejdzie, bo jeszcze mody na jeden osiem. A więc zobaczymy, co wyjdzie pierwsze. Czy mody na jeden na osiem, czy, czy pierw jeden osiem wyjdzie. Gdzie, a więc. I jeszcze pyta... Zaraz się noc robi. Chcę powybijać te wszystkie owce, czy nie? Się pospełniły wszędzie, mam tej wełny, potrzebowałam tej wełny, ale teraz to przesada. Ale dobrze, że nawet wymyślili mię no, mięso z owiec, bo, bo owca idę pozabijałem i co? I mam cały stak mięs i mięs, mięs, mięsów, mięs, mięsów, whatever. Dobra. Idziemy spać. Dobra, hop, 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 hop. Nie mam zbyt dużo screenshotów, bo nie mogłem w tą sobotę grać, w niedzielę, ani w piątek, ani w czwartek, bo po prostu, bo byłem na weselu. A więc za dużo screenów nie będzie. Uj, ale mam lagi. Tu, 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 bum, bum, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. Nadal czekam na wasze komentarze, no, z Skyblocka i z, z M C Prisona, czy chcecie, żeby Dog z nami nagrywał. Ja patrzę po szkło, tu jest szkło. A więc bardzo jestem ciekawy. Jeszcze może dojdzie, no, jeszcze jedna osoba może dojdzie. Gdzie nie wiem. Gdzie nagrywała z nami na multiplayerze. Ale to jeszcze wszystko. Albo jeszcze jedna osoba, może dwie mogą osoby dojść. Ale jedna znaczy, czy znajdzie w końcu hasło do Skype'a, a druga czy dostanie, a druga jak chce kupi porządny komputer. Też. Czekaj, gdzie była lawa? Lawa była w tamtą stronę gdzieś. Czekaj, Dawid. Lawa była tam prosto, tam. Tam, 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 tam prosto, dobra. Tam prosto lawa była. Później po nią pójdziemy. Ja jak z lawą pójdę, to sobie wszystko sobie zostawię. Nie chcę, chcę no, wylądować jak dogi. Bo jak grali, to gdy nie przyszedł i graliśmy sobie na y, konsoli, to y, pod ziemią zrobiliśmy sobie świat really i no.
I poszedł, zro-, pozbiera-, poszedł pozbierać te te no. Ko, y, jak to się nazywa? Ko, y, bla, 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 bla. Na tym, tym, na kob-, obsydian na, y, tego, no, portal. I jak nazbierał już prawie wszystko miał, wpadł do lochu, więc zapisaliśmy się, zapisaliśmy sobie świat i no. Po prostu miała, no, zapisywaliśmy, to było straszne. Miał cały ekwipunek, ten miał cały ładny ekwipunek i wszystko, wiecie. Sru, poszło. Dobra, podzielimy to ładnie. Tak, tylko dwóch potrzebujemy. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Raz, dwa, trzy, cztery. Maszerują oficery. Raz, dwa, cztery. Maszerują oficery. Jeden. Dwa, dawaj, dawaj. Widzieliście, że jeden kobel może przepalić kilka aż normalnie, no, piasków? Może przepalić tylko jedną rzecz, to nie warto. Widzisz, już spada. Mogę przepalić więcej jednym węglem. Nie spadnie trzydzieści jeden. O. Trzy. O. Spada. To będzie jeden. Dwa. Cztery już jednego przepaliliśmy. O. Chyba nawet uda nam się siedem przepalić z jednego. Tak, siedem nawet się uda z jednego przepalić. Patrzcie. Siedem. Siedem piasku da się z jednego przepalić. Widzicie? Siedem piasku z jednego da się przepalić. Dobra, to jest... Widzieliście o tym? Siedem piasków z jednego. Prawdopodobnie no. Fajnie by było, jakby dali jakieś rowery, albo samochody, albo jakieś nowe jedzenie, albo nowe zwierzęta do Minecrafta. jeden osiem jeden. Prawdopodobnie teraz wyszły te lochy i jak nie, tam jest mam ocean prosto, to mo, którego jeszcze nie odwiedzałem. Odwiedziłem go raz, a potem leciałem po te króliki. Króliki. Króliki, króliki. No. Tam byłem chyba raz czy dwa razy. Prawdopodobnie jak tam no nie jesteś daleko, to ci się zachowa, jakby tam nie był, jakbyś tam w ogóle nie wchodził, a więc może znajdziemy. Ale jak sobie oglądałem innych graczy lochy, to chyba jeszcze chwilę poczekam.
Bo z moją zbroją i z pięcioma, no czterema diamentami, jakimiś pięcioma, pięcioma, no chyba pięcioma, takimi czterema czy pięcioma, czy trzema diamentami, no to chyba nic nie zrobię z żelazną zbroją. Też słyszałam, że tam trzeba iść z diamentowym całym setem, a więc to chyba nie dla mnie. Dobra, odkładam wszystkie rzeczy. Idziemy na wyprawę po... Działa już mi? Działa? Nie, nie działa, dobra. Idziemy na wyprawę po lawę. Nie, tego nie wezmę. Mieczyk tylko wezmę. Nie, łóżko sobie wezmę tego i nic więcej sobie nie wezmę. Tego nie wezmę, tego nie wezmę, tego nie wezmę, tego nie wezmę. Srok. Sio. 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 trzydzieści trzy mogę wziąć. Piasek, jedzenie, drewno. Tyle, co mogę wziąć. Jeszcze dirta mogę wziąć. Dobra, teraz idziemy po wiaderko. I po łóżko travelingowe. Dobra, yy, wiaderko. Skąd to się wzięło? Dobra. Bum. Dobra. Masz tyle wiaderka, więc wezmę je wszystkie. To jest moje łóżko travelingowe. To się da z króliczej skóry zrobić cztery? Czy nie? Jak wrócimy, to zobaczymy. Dobra, chyba nie ma. Ale to pójdę na górę ukraść jedno łóżko. Oddaj łóżko. Daj łóżko, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. A mogę wymyślić trampolinę. Albo, wiem już. Są slime bloki to te, a więc jakbyście mogli, to byście mogli mi poszukać w filmiku na jakiś dobry, dobry, naprawdę dobry jakiś zielec. Ze spawner slime'ów, bo teraz można zrobić slime blokowe bloki, które się odbijają. To po prostu by było super. I linki ze slime bloków też można zrobić, a więc wiecie, no, by też by było fajnie. Dobra, ile już nagrywam? Z jakieś, jakieś kilka minut. I dobra, najwyżej będą cięcia. A więc nic się nie stanie. Czy to już wyłączył limity? Chyba, chyba tak, chyba nie. Chyba, nie wiem, nie mam bladego pojęcia.
Ui, prosto. Zaraz wam pokażę to takie śmieszne drzewko. Tak, tu jeszcze nie byłam. I na razie nie będę zwiedzał. Tu byłem. Prosto, dobra. Jakie śmieszne drzewko tu było. O, widzicie tamto drzewko? To tamto drzewko to ja po prostu... To gdzieś to drzewko trafiłem tysiąc razy do domu. Bo ja nie wiem, co bym zrobił bez tego drzewka. Tam są nowe surowce, dobra. Stąd brałam nowe surowce do naszego domku. Jest! Tu nie, dobra. Gdzie to jest? Gdzie to lawa teraz? Gdzie tam jest ocean? Ocean, ocean, dawaj jajko. Ej, kurczak mi się wykluł, to nie fair. Dobra, um, mam pustyni kawałek, ode mnie też mam kawałek pustyni. Dobra, gdzieś tu powinno być to źródełko lawy. Gdzieś tu są króliki. Króliki, króliki, króliki. Mamy pana, mamy króliki. O, o, o. Gdzie to źródełko lawy, no? Gdzie ono jest? Wyschło? Wyschło to źródełko lawy? Są konie. Konie, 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 konie. Nie, mo możesz tylko spać w nocy, możesz tylko spać w nocy, możesz jej, w końcu mogę spać tylko w nocy. Właśnie powinno zrobić, że można też spać, spać w dzień. Tak powinni zrobić. Bo co jak na przykład, chociaż coś musiał na przykład sobie przedłużyć dzień na noc. Dobra, sorki kochani, ale na razie tutaj nigdzie nie mogę znaleźć źródełka lawy. Wyposzukam go później, po nagraniu. Sorka. I teraz może będziemy czyścili miejsce. Będziemy teraz czyścili miejsce na nagraniu. Czyścili miejsce na, znaczy koni, na stadninę. Dobra, kochani. Ile ja już nagrywam? Nie wiem, ile nagrywam, ale zobaczę, ile nagrywam i zaraz do was wracam. No, mamy jeszcze pięć minut. A więc przyciągnijmy te pięć minut, żeby wyrównać nam tutaj ładnie teren. Dobrze. Idę po łopatę, idę zmienić rzeczy i może nam się uda do tych dwudziestu dobić. dwudziestu dobić, dwudziestu dobić, dwudziestu dobić. Jest dziewiętnasta dwadzieścia.
dwadzieścia trzy. Czyli do pięciu to będzie trzy. To będzie trzydzieści dwa. Tak, dobra. trzydzieści dwa. No, trzydzieści dwa kończymy, kochani. Dobra, czekaj, gdzie ja to wszystkie na górę moje wszystkie rzeczy położyłem? Chyba wszystko na tamto zebrałem. Hmm. Dobra, o, to, to zostajesz. Ty możesz nie zostać. Ty idziesz sobie, ty idziesz sobie. Oddaj, chodź tu do mnie. Mięczyk. Tu, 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 tu. Dobra. Ej, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa. Dobra, idziemy. Plum, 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 plum. Ja do tego, to tam chcę, żeby miały takie ładne takie wejście. O, tutaj, o, o, będzie takie ładne. No, bajorkiem wody, nie, nie będę bajorka wody. I tutaj miała farmę postać, ale myślałam, że tak. Farmę sobie mogę gdzie indziej zrobić, nawet w podziemiach mogę sobie farmę zrobić. Ała, dobra. Nie wiem, ale tak to nie mogę zrobić normalnie. O, a, a tak to tutaj wszędzie, a stadninę wszędzie nie zrobię tak do końca wszędzie. A więc tutaj będzie ta stadnina. I też muszę farmę zrobić, żeby dokończyć tu ładnie stadninę. O, tam, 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 tam nie byłem jeszcze. W dół? Nie, dobra. To tutaj oświetlimy. Zjemy. Do trzydziestu dociągnijmy już, nie chcę się nawet liczyć. Do trzydziestu dociągnijmy. Do trzydziestu. Dobra. Jeszcze cztery minutki nam zostało. Dobra. To będzie miał, ile ja mam koni. Po prostu pozwolić im tak latać na wolności. No tu mam też dużo koni, dużo dookoła.
Nie. Jeszcze jest... Myślę, żeby z odcinków tak w jednej serii było czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, trzydzieści, jak się wam będzie podobało, bo naprawdę nadal czekam na więcej subskrypcji, bo dopiero zacząłem. To jest mój pierwszy taki jak pierwszy, pierwszy Minecraft odcinek i po prostu jak się naprawdę wam podobają moje odcinki, po prostu lajkujcie mnie, po prostu motywuje na zwykły like albo zwykłe wyświetlenie, albo na zwykły komentarz. Na ten zwykły komentarz to jest po prostu mile się po prostu w sercu robi. Jak ktoś lubi twoje odcinki. Nie, nie pójdę na kogoś sławnego live czy czat, żeby się zreklamować. Nie. Okej, mamy jeszcze dwie minutki zostały. Up, up, hop. Mi się wydaje, że te kamienie, kamienie powinny się tak rozsypywać. Czyli takie o, tego to powinno być na przykład na pół przydzielone i powinno się rozsypywać, śrub. Trzeba było zbierać i tak położyć jeden na czwórkę razem. Tak o, to drugie, drugie, takie o się tworzy. Nie? Mi się tak wydaje, że tak powinno być. Ale nie wiem, czy tak powinno być, czy tak nie powinno być, a więc nie wiem. Dobra, powiększyć to dalej, czy nie? Tak, powiększymy dotąd. Powiększymy dotąd, jak nam czas zostanie. Dobra, widzę, że już nie mamy prawie czasu. Jeszcze chwilka, jeszcze minutka i kończymy. Kochani, ja już to sobie dokończę później. No dobrze, kochani, jak wam się podobał filmik, dajcie łapkę w górę albo komentarz. Też nie zapomnij o subskrypcji.